Jesteśmy na festynie z okazji Dnia Strażaka i Dnia Dziecka w Stoisławiu. Uważam, że ta impreza jest bardzo udana, sfinansowana z promocji Środkowo-Pomorskiej Grupy Działania. Dostaliśmy na ten cel 4,5 tysiąca złotych, więc nie tylko z środków budżetowych, ale zewnętrznych ta impreza się odbywa.
Zadowoleni jesteśmy z pogody, dzieci są bardzo zadowolone. No jesteśmy bardzo szczęśliwi z tego, że po prostu dopisała nam frekwencja. Mamy dużo zamków, kiełbaski za darmo, lody, grochówka dla wszystkich, gdzie każdy może sobie coś spożyć.
Drugi raz organizujemy, drugi rok z kolei i uważam, że w zeszłym roku była udana impreza i w tym roku widać, że też będzie udana. Przede wszystkim organizujemy to dla ludzi, bo to jest podstawa działalności naszej. Jesteśmy po to, żeby służyć ludziom, zorganizować im jakąś rozrywkę, a 4 sołectwa są zaangażowane dzisiaj w tą imprezę.
Słuchajcie, teraz troszeczkę pomożemy, ale nie za bardzo. Ile jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej jest w gminie Będzino? Super, brawo! Jakby ktoś nie wiedział, to 3. I teraz powiedz, gdzie na przykład. Mamy tutaj panów właśnie, byli, czyli najbliżej nas. Mścice, pięknie, potem troszkę tam po drodze, na B. B. Super, i na D, do. Dobrzy. I Dobrzyca, pięknie.
Bardzo udany konkurs na ekologiczny wóz strażacki. 100 prac zrobionych, bardzo efektownych. Jak się dowiedziałem, to i rodzice byli zaangażowani, to i starsze rodzeństwo, więc prawdziwa taka integracja w rodzinach też nastąpiła.
Przed zebraniem, które się zawsze w OSP odbywa w marcu, takie sprawozdawcze, padła myśl, jak tu zakrzewić wśród Najmłodszych, znaczy dzieci, młodzieży w służbę w OSP, bo nie ukrywajmy, z roku na rok nas jest w OSP jest coraz mniej, zadań nam przybywa również. No i chcieliśmy zachęcić już od małego dzieci i młodzież, żeby jakoś zaczęli interesować się tą strażą i udzielaniem w swoich środowiskach, bo w miejscowościach takich wiejskich działają ochotnicze straże pożarne i w ten sposób konkursem chcieliśmy zachęcić, zainteresować młodzież.
Najbardziej mi się podobało zjeżdżalnia.
Ile razy byłeś na zjeżdżalni?
Ja na trampolinie byłem 5 razy, na tym tylko jeden, a na tym 2.
A w konkursach jakichś brałeś udział?
Teraz chciałem, ale nie zdążyłem.
A tutaj kolega?
Mi się najbardziej podobała zjeżdżalnia.
Duża czy mała?
Duża.